Siemano widzowie, dzisiaj testujemy wojanek guma balonowa. W końcu się doczekałem, żeby go przetestować. Byłem raz w Biedrze, to sobie kupiłem go. I mogę z wami zrobić wspólnie test. Mam jeszcze na dole dwa wojanki, ale to niebieski i niebieski wojanek i pomarańczowy. Zachęcam was do subskrybowania i lajkowania mojego kanału. A ja już otwieram. Pyk! I mamy, uwaga, testujemy. Tak on wygląda też w środku. Jak już w niektórych shortach wspominałem, po smaku oczywiście 10 na 10, ale tak na serio to myślę, że takie 7 na 10. Lubię wojanki pić, są dobre. Nie są może zdrowe, ale są dobre. Ale ja ewidentnie i tak zostaję przy moim ulubionym niebiesko-truskawkowo-malinowym wojanku. Jeszcze mogę łyka wziąć. Guma balonowa. Myślę, że to jest najgorszy wojanek, który był wypuszczony, ale i tak oczywiście pod względem smaku najlepszy. Jest też jednym z najlepszych. No to co widzowie? Dzisiaj może coś nagram lub jutro już coś nagram. Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!